Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj paluszki z ziemniaków bądź paluchy z ziemniaków, które ja zazwyczaj podaję do zup i sałatek. Ale myślę, że zastosowań dla tych paluszków można z pewnością znaleźć trochę więcej. Co więcej, są one bardzo uniwersalne, dlatego że zmieniając przyprawy, które dodajemy do ciasta, można w sposób w miarę dowolny regulować ich smak, dostosowując go do własnych upodobań bądź potrzeb. Robi się je naprawdę bardzo szybciutko i sprawnie, wzbudzają zainteresowanie gości, więc myślę, że z pełnym przekonaniem mogę je polecić. Przepis i składniki jak zawsze podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwilę pokażę, jak szybciutko można je przyrządzić. Zapraszam.
Będę potrzebowała pięćdziesiąt gramów ugotowanych ziemniaków. To mogą być ziemniaki specjalnie w tym celu ugotowane w mundurkach bądź obrane. Mogą być także ziemniaki, które zostały nam na przykład z obiadu. I te ugotowane ziemniaki przeciskam przez praskę, dokładnie rozgniatam bądź mielę w maszynce do mielenia mięsa. I teraz do tych ziemniaków będę dodawała mąkę oraz masło. pięćdziesiąt gramów masła. Ja dodaję troszkę mniej, dlatego że moje ziemniaki są pozostałością z obiadu i to jest już cebulka podsmażona na maśle, więc masło już w środku jest, ale pięćdziesiąt gramów. Oraz mąkę. Ja dodam pełnoziarnistą trzy szklanki o pojemności dwieście mililitrów. I dokładnie teraz zagniatam na ziemniaczane ciasto. Można dodać szczyptę soli bądź inne ulubione przyprawy. Ja nie dodaję, bo moje ziemniaki były już doprawiane. Gdyby nie były, to z pewnością trzeba byłoby trochę to ciasto doprawić. I gotowe. Urywam teraz mniejsze porcje ciasta, roluję w paluszki o dowolnej grubości i układam je na wyłożonej papierem do pieczenia blasze. Ja robię paluszki takie. Paluszki już gotowe. Do naczynka wbijam teraz jedno całe jajko i rozkłócam je widelcem. I ponieważ ja ciasta ziemniaczanego w zasadzie nie doprawiałam, to smak tym paluszkom doda posypka. Ja teraz posmaruję je rozkłóconym jajkiem oraz przypruszę solą morską. Zamiast soli można spokojnie wykorzystać kminek, pikantną bądź słodką paprykę, zioła. To już naprawdę według uznania.
Ja sól morską zmieliłam, dlatego że nie lubię takich grubych ziarenek soli na tych paluszkach. Ale oczywiście można przyprószyć tymi grubymi ziarenkami soli, co po upieczeniu będzie również fajnie wyglądało. I teraz wstawiam do nagrzanego do dwustu stopni Celsjusza piekarnika.
Ja piekę na środkowej półce w dwustu stopniach Celsjusza przez jakieś dziesięć piętnaście minut, a właściwie do czasu, kiedy będą gotowe, czyli po prostu pod koniec pieczenia trzeba uważnie obserwować, gdy paluszki będą złociste, a ich końcówki będą wyglądały na upieczone, to są już gotowe i trzeba je wyjmować, no i czas wkładać następną turę. W czasie, kiedy się pieką, ja szybciutko roluję kolejną porcję. Szybka podmianka na blasze, smarowanie jajkiem, przypruszanie solą bądź innymi przyprawami i w ten sposób aż do wykończenia ciasta.
No i tak wyglądają po upieczeniu. One po wyjęciu z piekarnika są jeszcze takie miękkie, ale później stwardnieją. Są bardzo gorące.
Jeśli będziemy trzymać je krócej, czyli jakieś dziesięć piętnaście minut i bez termoobiegu, to będą pięknie złociście zbrązowione, lekko chrupiące, ale takie miękkie w środku. Bardzo przyjemne do zup czy sałatek. Jeśli podtrzymamy je w piekarniku trochę dłużej, na przykład dwadzieścia minut bez termoobiegu lub piętnaście minut z termoobiegiem, to będą trochę mocniej przypieczone i takie fajne, chrupiące, niemalże jak klasyczne paluszki. Ich smak jest bardzo przyjemny, taki głęboko ziemniaczany, mąka pełnoziarnista wręcz genialnie tutaj pasuje, więc ja gorąco polecam. Jeśli nie macie, to tak jak wspominałam, można ją podmienić na inną mąkę, ale z mąką pełnoziarnistą te paluszki są zdecydowanie lepsze. No i czekam, aż całkowicie wystygną i dopiero wówczas je podaję. Są bardzo fajnym pomysłem na przekąskę do piwa, na przykład na imprezach czy pogaduszkach z przyjaciółmi. I myślę, że spokojnie przez kilka dni można je przechowywać tak, jak przechowywalibyśmy paluszki, ale one znikają naprawdę bardzo szybko, więc y, takiego praktycznego doświadczenia tutaj nie mam, bo u mnie wytrzymały najdłużej dwa dni. Te dobrze wypieczone bardzo przyjemnie chrupią, co za chwilę udowodnię. Mam nadzieję, że będzie to słychać. I jest to naprawdę bardzo smaczna i ciekawa alternatywa dla tradycyjnych paluszków.